Hej, witam was serdecznie. Tradycyjnie jak pojawia się nowa postać lub któryś bohater jest zreworkowany, najpierw robię prezentację umiejętności, kilka dni później pojawia się gameplay tego bohatera. Nie inaczej jest tym razem. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia aż trzech gier Torbjornem. Dlaczego trzy? Bo były bardzo krótkie, dosyć łatwe. Zresztą sami zobaczycie. No i zastanawiam się, czy potem może nie wrzucić kolejnych gierek Krasnalem. No i też ogólnie muszę więcej czasu znaleźć, ogarnąć dupę w ogóle swoją, żeby nagrywać częściej gameplaye, bo prosicie bardzo często o nie. Więc no, nawet w takich randomowych momentach po prostu wrzucić jakąś gierkę, nie wiem, Farą, Zarią, kimkolwiek, nawet jeśli to nie jest powiązane z jakąś nowością. Prawda? Od czasu do czasu można, żeby ten kanał jakoś bardziej żył. <laughs> Dobra, zboczyłem mocno z tematu. Zapraszam do oglądania. Przyjacielem kanału jest marka gamingowa Polecam odwiedzić ich fanpage na Facebooku.
Aorus.
Okej. Zobaczymy, jak pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Na początku, gdzie rozstawimy sobie wieżyczkę? Nie wiem. Zobaczymy, gdzie pójdzie Reinhardt. O, idzie tędy. No dobra. To oj, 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 już Fara ciśnie. Odepchnęła mnie. Unlucky. Dobra, to ja może pierwszy pressure jakiś. Ała. Gdzie jest Fara? Dobra, wyrzucę po prostu tą wieżyczkę, żeby gdzieś była. Może uda mi się ją zabić. Niestety nic się nie udało. Fara nas tutaj mocno dosyć ciśnie. O, tam jest wdowa. No, traf, traf TeKo, proszę cię. Okej, wieżyczkę postawimy sobie tutaj. Niestety spadła na dół. Ale odpalimy Molten Core. Raczej kiedyś był Molten Core. No coś nie idzie, coś nie idzie. Ja chcę wieżyczkę tam u góry. Chcę tu. O, jest, bardzo dobrze. Kogoś atakuje w ogóle ona? Nie. Nic tu nie zrobiłem. Dobra. Dopancerzenie. A tu jest wieżyczka. To ja może sobie pójdę teraz tutaj na tej high ground. Zniszczę wieżyczkę. 5 sekund cooldownu. I on sobie rozstawię tutaj. Niestety <laughs> słabo, ale okej. Nie tak źle. Ale tak czy siak mamy ten punkt chyba. Nic tu nie zrobiłem. Czy ja w ogóle cokolwiek tutaj zrobiłem?
Nic, nic, useless. Ale okej. Wieżyczkę sobie. Reinhardt umarł. Jak w ogóle moje staty? O Boże, tragedia. Zero eliminacji. Auć. No ta. Nie ma co się wychylać, nie ma Reinhardta. Dobra, jest mój rycerz. O, wieżyczka coś robi i proszę bardzo. Pierwsza likwidacja! A może takie coś? Kurde, no. <laughs> Prawie. O, na drugą stronę ją chciałem, ale ją zniszczę, okej. I zrobimy sobie. Gdzie są wrogowie jacyś? Okej, o. I dopancerzenie. O, proszę, ładnie hedzik. Już mi zniszczyli moją wieżyczkę. Zeniata, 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 niestety. Dobra, kolejną trzeba wystawić. Ciekawe czy. O! A! Udało się! Dobra, będzie dopancerzenie. A to. Oj, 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 au, ała! Czy moja wieżyczka coś robi? Nie. Ale tak czy siak fajnie się to udało ją wrzucić. Teraz mój plan jest następujący. Kurczę, muszę powiedzieć, aż się payload zbliży do tej krawędzi, żebym mógł ją sobie wieżyczkę tutaj wrzucić. To ja mam ulta w ogóle, ale kretyn. Reinhardt. A, dobra, Anka uśpiła Farę. I ta Fara spadła na moje pole lawy. Więc, no spoko. <laughs> Może zrobimy jakąś flankującą wieżyczkę? Zrobimy sobie tak. Wieżyczka idzie tutaj, a ja idę tutaj. A, już wygrana. Ale króciutki meczyk. Jakie moje staty? Dobra, brąz. Tragedii nie było. Taka rozgrzeweczka, moi drodzy. To teraz sobie zagramy kolejny.
Play of the game.
Tylko jednego ulta użyłem, no 4 minuty. I jeden ult. Nadal tak umarłem od razu. Nawet nie wiem, czy ja to wrzucę na YouTube'a. Okej, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zobaczymy, gdzie idzie Reinhardt.
Już zniszczona wieżyczka, okej. Jak możemy to... Dobry sleep. Dobra, idziemy, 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 idziemy. I teraz zrobimy sobie tak, moi drodzy. Tu szybka wieżyczka, a tu z tej strony atakujemy. Zaraz doładowanie, dopancerzenie mi się aktywuje. O, soldier zabity. O, Torbjorn leży. O, już od razu lepiej idzie. Tak, to była dobra wieżyczka tam, z tamtej strony. O, Rasana dostała. Tak, to był dobry wybór. Dodatkowy kąt po prostu tworzę, na który przeciwnicy muszą uważać. Wiecie, byliśmy z tej strony, byliśmy z tej strony i z tej strony. Po prostu oni nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Ale okej, zniszczę tą wieżyczkę i stworzę kolejną. Ciekawe, czy tutaj uda mi się ją postawić. Po prostu sobie zobaczymy. Aj, cholera. Dobra, jeszcze raz. Rozstawimy kolejną. Don't worry. Może poczekam na payload, aż on trochę większy mi da. O, udało się. <laughs> Niestety tutaj za bardzo na nas nie naciskają. Czyżby kolejny, drugi łatwy meczyk? O, wzięli Oriskę, dobra, to już... Dobra, zniszczymy tą tarczę. Nie, zniszczymy kolejną tarczę. O, kolejna tarcza. Auć, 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 heal, heal, heal. O, jest heal. Dobra, muszę wieżyczkę rozstawić. Kurde, mogę rozstawić kolejną, a nie niszczyć, bo 5 sekund mi się włączyło. Ale nie... Patrzcie, zapomniałem w ogóle o tej wieżyczce. Fara za nami. Dobra, kolejny taret. Kolejny łatwy mecz? Nawet ulta jeszcze nie mam. O dobra, jest ulcik gotowy. Gdzie są wszyscy? A, wychodzą. Ech. O, kogoś zabiłem. Nawet nie wiem kogo. 3 minuty. No to będzie trzeci filmik w takim razie. Okej, zrobimy sobie tak, że pierwszą wieżyczkę postawimy blisko respawna przeciwników. Niestety teraz jest większy cooldown, jak ją zniszczą, to mogę nie zdążyć kolejnej rozstawić. Ale zobaczymy, zobaczymy. Niech będzie tutaj. Niewiele zrobi, ale okej.
Chyba nie zdążę kolejnej rozstawić. Chyba nie stoję w zbyt dobrym miejscu, ale okej. 1%, nic mi nie naładowała. O, coś tam strzela. Co tam się dzieje? Okej. Chodź tu. <laughs> Rekt! Dobra, rozstawmy kolejną. Zrobimy tak, z tej strony atakują, to moją wieżyczkę rozstawię tutaj i muszę się tam wrócić teraz. Okej. Czyli ona będzie dopiero atakować, jak ktoś wejdzie na punkt. Bardzo dobrze. Okej, Oriska. Może się tutaj... Trochę słabe to było. Aim. Auć, auć, auć! Won! O ty. Muszę uważać, żeby mnie nie wypchnął. Ulta jeszcze nie mam. Słabo puszują. Ale wydaje mi się, że chyba niezbyt szybko ładuje Torbik wieżyczkę. Trochę słaby placement, bo będą mogli z bezpiecznej pozycji ją sobie zniszczyć. Już dawno powinien mieć ulta. Druga minuta. Dobra, no spoko, ale słaby aim. <laughs> Koniec końców to był dwa strzały wcześniej bym był w stanie go zabić. O no, leczy. Dobra, ulcik gotowy. Niech oni tutaj całą grupą wejdą, to bym sobie magmy tutaj wyrzucił. Niech oni gdzieś całą grupą pójdą, niech oni się zgrupują. Czemu my gramy z graną drużyną, a oni nie? Na odwrót, ja zawsze, <laughs> zawsze to na odwrót jest. Gram tam, gdzie... O, dobra, coś...
Niedobrze. Opla! 13 HP! Już się na mnie stargetowała ta wieżyczka. Okej, dobra, oni coś będą atakować teraz. Aj, ała, ała, ała! 2 sekundy. Dopancerzenie? Nie, nie, uciekam, uciekam. Dobra, tu już jest gotowa apteczka. Cholera, ej, chcę ulta użyć, ludzie! Zgrajcie się, wy macie healerów jakichś? O Boże, bez healerów. Nie. Naprawdę na taki ponad kilkunastominutowy gameplay 3 ulty łącznie użyję? Dobra, może po prostu użyję i naładuję kolejnego. A ja wieżyczki nie mam nigdzie. PTR. Ała. Chciałem jeszcze jedną plamę na Orisę rzucić.
30 seconds remaining.
Szybko wieżyczka. O, czyżby to mieli?
My ultimate is
O, no i wygrana. Kurczę no. Moi drodzy. Powiem wam tak. Po pierwsze przyfarciłem z tymi gameplayami, bo często jak jest nowa postać lub zreworkowana i na PTR-ze chcę zagrać jakieś meczyki, to są fatalnej jakości najczęściej. Naprawdę czasami po 2 godziny gram, żeby nagrać jeden jakiś fajny, dwa fajne meczyki. A tutaj, no 3 nagrałem. No niestety bardzo łatwe.
Ale no, trzy pierwsze mecze i od razu one wszystkie pójdą na YouTube'a, tak sądzę. Bo jak sobie powiem, że dobra, zagrajmy jeszcze jeden meczyk, to mogą być kolejne mecze, mogą być te fatalne, co nie? Kolejna rzecz, chciałbym w końcu taki moment mieć, że siadam, nagrywam i gotowe, co nie? I w końcu się taki moment udał, że zagrałem niecałe pół godziny i już mam filmiki. Już mam filmik gotowy i chciałbym to tak zostawić, bo bardzo rzadko udaje mi się tak szybko nagrać jakieś ciekawe giereczki. No, w jakiś tam sposób pokazałem potencjał Torbjorna. Bardzo smutno, że tylko 3 ulty użyłem. Bardzo smutno, że u przeciwników wychodziły jakieś osoby. Dobrze, moi drodzy. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się podobały wam te gierki. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Cześć. Śmiało zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie informowani o najnowszych filmach. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami Overwatcha na Cupsell.pl. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów oraz polubienia mojego fanpage'u. W opisie znajdziecie najważniejsze linki.